No proszę, co to za piękności na wybiegu? Ten widok z pewnością niejednego zachwyci. Modne okulary, makijaż, kapelusz. Te dziewczyny mają wyczucie stylu. Chociaż w sumie... Spokojnie, każdemu się zdarzają podobne wpadki. I już. Taka stylizacja wymaga gracji. Albo coś koło tego. No już, dziewczyny, wystarczy. Dobrze, po tylu przejściach należy wam się jakiś dobry drink. Mała rada. Zanim weźmiecie łyka, upewnijcie się, że to się w ogóle nadaje do picia. Przygotujcie się na nasze nowe wyzwanie. Kiedy chce się wam pić, czekanie na barmana wydaje się wiecznością. O, ile mamy czekać? A, jestem. Lubicie happy hour? O, przyszłyśmy w samą porę, co nie? To może mała zabawa. Jeśli ukoi pragnienie, to okej. Zajmijcie miejsca, dziewczyny. O, o. Heni chyba nie smakuje. Popatrzcie tylko na nią. Nic dziwnego, w końcu wypiła iście pikantną mieszankę. Sos tabasco też? Powinnaś stanąć w płomieniach po takim łyku. Co było w drugim słoiku? Orzeźwiająca kola. Prędko, dzwoń po straż, trzeba ją ugasić. Mam nadzieję, że dmuchasz na nią zimnym powietrzem. W sumie pasuje ci ten wiatr we włosach. Ktoś tu się wczuwa, co? Buzia mi cała płonie, ale to nie znaczy, że nie mogę świetnie wyglądać. Gotowy na kolejną porcję drinków? Wybieram ten. Decyzja podjęta. Kosztuj. I co, Claire? Smaczny? Pyszne zimne mleko. No to po zabawie, co? Zwłaszcza, że reszta napojów to zmiksowana ryba. Ale oślizgłe. Śmierdzące. Chyba nie pozwolisz koleżance tego wypić. Żadna ilość wody nie zabije tego smaku. Na samą myśl robi mi się niedobrze. A tu wlejemy smaczne mleko truskawkowe. Biedna Hanna nie ma pojęcia, co ją czeka. To nie będzie ładny widok. I jak smakuje? Szybko, dajcie jakiś kubeł. Tylko nie portfel. Fu. Już mi lepiej. Dzięki.
Obrzydliwa jesteś. Po prostu zapnij i wyrzuć. Było ciężko, ale przed nami kolejna runda. Błagamy was, bogowie napojów, oszczędźcie nasze kubki smakowe. Modlitwa zaliczona, więc czas się napić. Wow, a to co? Nie mają zielonego pojęcia. Ochyda, czosnek? Z łupiną? Przynajmniej żaden wampir was nie ugryzie. Sos czosnkowy razy dwa. Szkoda, że nie wybrały mleka kokosowego. Na szczęście nie musisz tego pić, Alice. O, źle to wygląda. Na bank tego nie połkną. Au, pali! Sorry dziewczyny, ale z takim oddechem wątpię, żeby ktoś miał ochotę się do was zbliżyć. Ta śmierdzi. Jedna poległa. No dobra, dwie. Kolejna runda podejrzanych napojów. Mam dobre przeczucie. Do rurek. I jak tam dziewczyny? Claire niestety znów nie trafiła. Jakby co, to w środku są surowe jajka. Myślicie, że po takim wstrząsaniu zrobi się jajecznica? Fu, ale się leją. Całe szczęście, że mamy smaczny napój. A to mleko sprawi, że będzie przepyszny. Co to do licha jest? Nie zatrzymujemy się. Ej, czujesz to? Nie umyłaś się czy co? Ale siara. Dobra, próbujemy. Eni chyba smakuje. Za to Claire wygląda trochę niewyraźnie. Obrzydliwe. To pewnie przez cebulę. Nawet łupinkę zmiksowałaś. Ten smród czuć przez ekran. A tu mamy zwykły pomarańczowy napój gazowany. To nieprawdziwe łzy, tylko cebula. O, już dobrze, wszystko w porządku. Lepiej. Ciekawi, co teraz? Czas na kolejną rundę, dziewczyny. Nie ma co przeciągać. Jedziemy. Tak lepiej. Gotowe do startu? Start! O nie, Claire znów źle trafiła. Ten napój pełen jest obrzydliwych składników jak majonez. Zmieszany z kolą. Wstrząśnięty, niemieszany, jak prawdziwy drink. A tu pyszny sok o smaku owoców leśnych.
Claire chyba zaraz zwymiotuje. Uff, połknęłam. Ej, mogę łyka, Hanna? Mam posmak sałatki jarzynowej. Najgorszy dzień w moim życiu. Happy Hour powinno nazwać się Bełt Hour. Następnym razem, kiedy znajdziecie samotnego drinka, zostawcie go w spokoju, bo będziecie żałować. To komu zrobiło się niedobrze? Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi. I subskrybujcie kanał 123 go Challenge na YouTubie, jeśli macie ochotę na więcej.